Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na ostatnim meczu rundy jesiennej. Klub Piłkarski Piła podejmuje na własnym stadionie trudnego przeciwnika z zamiedzy, czyli Lubuszanina Trzcianka. Na stadionie przy Żeromskiego właśnie zostanie rozegrane to ostatnie spotkanie rundy jesiennej. No i też to spotkanie spowoduje, że być może ta górna część tabeli jeszcze bardziej się skomplikuje i, i zacieśni. Teraz pierwsza akcja Lubuszanina, kolejny strzał z dystansu. Marcel Małecki był bardzo aktywny na samym początku tego meczu. Teraz za to interwencja Antoniego Grzesia. Krystian Feciuch wypuszcza w bój Filipa Bąkowskiego. Ten uderza, ale broni, sparował tutaj ten strzał Kamil Czapla. Teraz rzut wolny. Ciekawe rozwiązanie. Finalnie uderzał Asare Bismarck, ale strzał ponad poprzeczką. Teraz Miłosz Kowalski, zejście do lewej nogi. Natomiast broni Antoni Grześ. Kolejna wrzutka w pole karne. K P uderzał ponownie Asare Bismarck, ale ten strzał finalnie obok bramki. Dominik Kluk padł na ziemię, ale jeszcze oddaje Radosław Góźdź, Miłosz Kowalski i jest jeden do zera. dwudziesta siódma minuta. Zawodnik ze swoim ulubionym numerem, dwudziestym siódmym, Miłosz Kowalski. Idealnie się to wkomponowało. Zbiera się drużyna, która gratuluje w tej akcji Miłoszowi Kowalskiemu, ale także Radosławowi Guździowi, który znalazł się w odpowiednim miejscu. Nie, nie, nie starał się na siłę tutaj kończyć sam tej akcji, tylko podał do jeszcze lepiej ustawionego Miłosza Kowalskiego, który z zimną krwią wykończył akcję i jest jeden do zera. Teraz kolejna akcja, przerzut do Dominika Kluka, ten schodzi coraz bliżej pola karnego. Dominik Kluk uderzał, ale zablokowane to uderzenie, ale i tak ono stworzyło zagrożenie, a teraz no Kamil Czapla w stykowej sytuacji za Sarę Bismarckiem starał się tutaj wygarnąć piłkę, natomiast też zabierał rękę Kamil. Osobiście przy tym pierwszym, przy tej pierwszej niespowolnionej klatce wyglądało to, jakby faktycznie Kamil sfaulował Bismarcka, ale było widać, że tutaj zabierał rękę, tego też dopatrzył się sędzia. Teraz Uderzał ponownie Bismarck, no bardzo aktywny jest i uczestniczy w większości tych akcji, które zagrażają bramce K P. A teraz K P szybko wznawia. Daniel Kozak podał do Kluka. Ten dopatrzył się w polu karnym Kowalskiego. Ten nie najlepszy kontakt. Niczym w ostatnim meczu Polski z Holandią Nikola Zalewski, tylko tutaj Kowalski miał możliwość poprawki. No i gdy już dostał taką możliwość, no to w czterdziestej piątej minucie pakuje piłkę drugi raz do siatki. Fantastyczne zagranie Dominika Kluka. Minął się tutaj z piłką Miłosz Kowalski. Trochę szczęścia, które pomogło w tej, w tej akcji K P i jest dwa do zera jeszcze przed przerwą. Teraz dośrodkowanie, centrostrzał, natomiast Kamil Czapla zgubił się w siatce własnej bramki, gdzie piłki finalnie nie było. Teraz strzał Marcel Małecki, strzał z ogromnego dystansu, no to mogło być trzydzieści parę metrów. I w pięćdziesiątej minucie kibice z Trzcianki mają co oklaskiwać, bo Lubuszanin łapie kontakt, no był aktywny w pierwszej połowie Marcel Małecki, no i są tego efekty w drugiej części tego meczu. No kapitalne uderzenie z dystansu przymierzył, no lepiej mógł się tutaj zachować Kamil Czapla ze względu na dystans, jakiego oddawał strzał rywal, no ale złapali się za głowę gracze K P, bo wszyscy widzieli, jaka to jest piękna bramka, a teraz podobnie dobra wrzutka w pole karne, Rafał Grundkowski zmienił tor lotu piłki, przeciął to, jest trzy do jednego, szybka odpowiedź po czterech minutach, Rafał Grundkowski po świetnej wrzutce Łososia w pole karne i świetnie to skończył Rafał strzałem w ten słupek, gdzie było więcej miejsca, bo bramkarz odkrył właśnie to, tą stronę. Teraz Bismarck uderzał, mało miejsca miał Kamil Czapla na interwencję, ale sparował to do boku i nie ma z tego bramki dla Lubuszanina. Teraz pomylił się Adrian Michalak. Jeszcze jeden strzał z dystansu Marcela Małeckiego. No to też mogło zaskoczyć Szymon Strużyński. Teraz to on starał się zdobyć bramkę. Kolejna wrzutka ze stałego fragmentu. Starał się tutaj głową zbić to Chukwudi Obidike. Rzut wolny, Krystian Feciuch, techniczny strzał nad bramką. Jeszcze jeden stały fragment, który wykonuje Feciuch, ale łapie to Kamil Czapla bez problemu. I to jest koniec, koniec meczu. trzy do jednego. K P Piła pokonuje Lubuszanina w ostatnim meczu rundy jesiennej.